Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek poświęcony jest polskim paralotniowym szkoleniom. Jest to długi odcinek. Ja sobie pozwoliłem tutaj coś przygotować po prostu na monitorze i pozwolę sobie to przeczytać, bo chciałem, żeby to było ułożone w, jakby w logiczną, w logiczną całość. Także jeżeli wytrzymacie do końca, to będzie mi bardzo miło i po prostu pozwolicie, że teraz zacznę. Także ten odcinek to moja kolejna refleksja na pewien cały ciąg jakby zdarzeń, który w ostatnich kilku miesiącach czasu jakby miał miejsce. Z góry zaznaczam, że nie <laughs> będę przebierał jakby w słowach i moim celem nie jest wywołanie jakby kolejnej jakiejś tam gównoburzy, za przeproszeniem, ale raczej przedstawienie pewnej sytuacji możliwi- i możliwości zmian na lepsze. Zdaję sobie sprawę, że nikt nie jest w stanie przejść przez sześć <laughs> różnych wątków, które łącznie, przepraszam, mają ponad tysiąc postów na dwóch różnych forach internetowych i wyciągnięcie jakby z tego merytorycznych informacji może być bardzo ciężkie, dlatego spróbuję Wam to tutaj dzisiaj jakoś wszystko streścić. Będzie to długie, ale może ktoś wytrzyma do końca. A więc jakiś czas temu opublikowałem na YouTube film pod tytułem Refleksja, część z Was na pewno widziała, który obejrzała bardzo duża jakby liczba pilotów z Polski. I w filmie tym kategorycznie wypowiadałem się o programie szkolenia, poziomie szkolenia, osobach, które zajmowały się współpracą z Urzędem Lotnictwa Cywilnego. Do zrobienia tej refleksji zmotywowały mnie po prostu ostatnie wypadki. W filmie wylałem pewne żale odnośnie programu szkolenia i tym podobne, co spowodowało pewną ostrą dyskusję z przedstawicielem Stowarzyszenia Instruktorów Lotniowych i Paralotniowych, panem Leszkiem Mańkowskim. Niektóre osoby na pewno zauważyły na Facebooku lub na grupie dyskusyjnej naszą wymianę zdań. Po przemyśleniu sprawy doszedłem do wniosku, że nie będę ostatnim burakiem, który <laughs> tylko się użala w Polsce i pluje na wszystkich dookoła, że wszystko jest do bani i że nic w tym kraju nie da się zrobić. Dlatego podwinąłem rękawy i zacząłem pisać nowy po prostu program szkolenia, który bazuje w dużym stopniu na czeskim programie szkolenia, ale wiele rzeczy w nim zmodyfikowałem według własnej wieloletniej praktyki związanej z lataniem, uczeniem i treningami bezpieczeństwa.
Dokument, który napisałem, ma dwadzieścia trzy strony i włożyłem w to sporo pracy. Nie jest to dokument jednak skończony, bo po pierwsze nie jest dostosowany do rozporządzeń U L C ani prawa polskiego, a po drugie wymaga rozwinięć dotyczących figur odnośnie metodyki nauczania kursantów. Wszystko wymaga nadal korekcji, poprawek i rozwinięć. Chciałbym od razu wyprostować, że nie jestem idiotą, co było przez kilka osób su- sugerowane i nie zamierzam, nie pytając nikogo, jeździć z czymś do U L C u, aby po cichu coś przepychać w Warszawie. Tworzyłem dokument z nadzieją, że ktoś zwróci na to uwagę i może w końcu to zmobilizuje naród do jakichś zmian ku lepszemu. Po napisaniu pierwszej wersji zacząłem dzwonić do kilku znajomych instruktorów, no i wtedy się w zasadzie wszystko zaczęło. Wtedy zrozumiałem, jak środowisko jest bardzo skłócone i jak po każdym telefonie jeden obgaduje drugiego. Doszło to tak daleko, że musiałem słuchać rzeczy, które nie były w zasadzie merytoryczne i w ogóle nie były związane z pomysłami. Interesowało mnie to po prostu, czy któryś z inter-, instruktorów jest zainstero-, zainteresowany przeczytaniem mojego dokumentu i po prostu zaopiniowaniem tego pod względem metodyki, ilości ćwiczeń, zawartości figur i tak dalej. Nie znalazłem na początku prawie nikogo, kto by wyraził jakieś konkretne, merytoryczne zdanie i odniósł się do punktów i ewentualnie zaproponował nowe. Dokument opublikowałem później na P G Forum, bo wypowiadają się tam również instruktorzy. Dokument w pierwszej jego wersji zawierał znacznie więcej ćwiczeń i ilości lotów niż w obecnie zatwierdzonym programie w U L C. Zawierał dodatkowe elementy z niebezpiecznych stanów lotu, takie jak na przykład podwinięcia, ale i również dodatkowe zagadnienia teoretyczne, które w wielu krajach są po prostu standardem. Mój dokument w pierwszej wersji zbliżony był bardziej temu, jak wygląda szkolenie niemieckie, ale niektórzy instruktorzy szybko argumentowali to tak, że to się tak w Polsce nie da, nie ma prawa się przyjąć, bo tutaj są delikatesy, tutaj jest biedronka, tutaj są dziurawe drogi i tak dalej, i tak dalej. Argumentowali to tak, że program szkolenia musi być minimalistyczny i okrojony, bo istnieje duże zagrożenie, że kursanci wybiorą tańsze i szybsze szkolenia czeskie lub słowackie. Otóż tutaj muszę Wam powiedzieć, że w mojej ocenie to jest po prostu na chwilę obecną jakaś paranoja, ponieważ największa czeska szkoła jest w stanie połknąć maksymalnie sześćdziesiąt osób rocznie z Polski. Nie więcej, jeżeli chodzi o podstawowe szkolenia paralotniowe. Nie wiem ile Słowacy, ale to też nie będzie jakaś duża liczba, jeżeli nie mniejsza. Mieszkam w Czechach i wiem, jak to tutaj funguje. Zasłanianie się cały czas, że kursanci potrzebują szybkiego, taniego szkolenia, to droga donikąd. To jest moje prywatne zdanie. Jeden z instruktorów, który napisał sumę wszystkich błędów bez konkretnego zaznajomienia się z moim dokumentem i jego wizją, wysunął natychmiastowe wnioski, że chce coś na siłę wdrożyć, coś, czego instruktorzy po prostu nie chcą.
Autor tej książki nie jest jednak alfą i omegą i nie reprezentuje na szczęście zdania wszystkich instruktorów. Przeglądając wypowiedzi autora, tak naprawdę możecie się szybko zorientować, że przez piętnaście lat skupiał się na obaleniu systemu, a nie konkretnej współpracy i pozytywnych zmianach. Ja osobiście wierzę, że aby coś osiągnąć, trzeba nie tylko dyskutować, ale czasami przestać gadać i po prostu zabrać się do roboty. I teraz słuchajcie. Zawsze mi zależało na tym, w jaki sposób wygląda polskie paralotniarstwo, mimo że mieszkam na stałe w Czechach. Sercem jednak jestem cały czas w Polsce. Szkoły są bardzo ważne, ale i również kursanci. Ja patrzę bardzo mocno wszystko, na wszystko oczami pilota. Podkreślam jeszcze raz, patrzę na wszystko bardzo mocno po prostu oczami pilota, bo zawsze mi zależało na bezpieczeństwie innych osób. Zawsze chciałem, aby program szkolenia był wyważony względem szkoły, ale i również kursanta. Uważam, że dobre szkolenia powinien być zrobiony tak, aby spełniał oczekiwania kursantów, którzy przyjeżdżają na adrenalinowy weekend i ważny jest dla nich po prostu uśmiech na końcu całego szkolenia. Kursantów, którzy są bardziej wymagający, mają trochę lepszą motorykę od innych i chcieliby otrzymywać niezłą jakość wiedzy w stosunku do wydawanych pieniędzy. Kursantów naprawdę wymagających, którzy mają duże oczekiwania względem instruktora, oczekujących bardzo dokładnej metodyki nauczania i niezłego poziomu bezpieczeństwa. Ale i również dla instruktorów, których program po prostu, których program po prostu nie będzie nudził, który będzie elastyczny pod kątem pracy, bo z każdym kursantem się pracuje inaczej, który będzie chronił również zawodu instruktora, co jest również niezmiernie ważne, bo to trudna i wymagająca psychicznie praca. Nie wiem, czy wszyscy sobie z tego zdają sprawę, ale polecam spróbować. Nie uzyskując zbyt dużo merytorycznych odpowiedzi od instruktorów, zdecydowałem wysłać program do S I L P. I co? I tada! S I L P odpowiedział błyskawicznie i zaproponował spotkanie. Chłopaki to przejrzeli i powiedzieli, że im się podoba całkiem ta baza, którą zacząłem konstruować i że w ich opinii to jest dobra droga. Zrobili to ludzie, na których wcześniej w refleksji, we wcześniejszej refleksji wylałem pomyje. Niektórzy z Was mogą to sobie nazywać jakimś ocieplaniem wizerunku czy kij wie czym, ale ja to po prostu szanuję, bo oni nie marnowali mojego czasu i pokazali, że są zainteresowani pozytywnymi, pozytywnymi zmianami, ale brakuje po prostu rąk do pracy. Ale wiele rzeczy można próbować realizować. Zgodziliśmy się wspólnie, że w środowisku wiele osób po prostu narzeka, ale jak trzeba coś zrobić i poświęcić czas, to nie ma praktycznie nikogo. Dodatkowo zostało potwierdzone, że środowisko jest mocno skłócone. Każdy nadaje na każdego. Ludzie walą tylko żale na forach, ale jak coś trzeba zrobić, to wszystkich pali robota w łapy. Dodatkowe plucie na siebie w postaci jakichś historycznych elaboratów dzieli wszystkich jeszcze bardziej i wtedy to już kompletnie nic nie można zrobić. Tak się nie robi, a już na pewno nie jestem zwolennikiem takiego postępowania.
<clears throat> Słuchajcie, i tutaj też jest jeden e, szok, który mnie spotkał i niestety, ale podniosło mi to bardzo mocno ciśnienie. Bo skoro ja do Silpo pojechałem, to na pewno łapowy biorę. Oj nie ludzie, to już jest <laughs> totalne przegięcie, sugerowanie mi takich rzeczy i nie możecie się dziwić, że nagrywam ten wideolog. Ja mieszkam w Czechach, jeszcze raz Wam powtarzam, i nie jestem z nikim komercyjnie powiązany. To, co robię z TriFly, jest dla Was, pilotów, po prostu za free i może również niektórzy instruktorzy też z tego korzystają. Mają to też za free. Możemy konfrontować po prostu naszą wiedzę. Nie wziąłem ani grosza nawet z TriFly Academy, mimo że <laughs> były opłaty za wstęp. Jest wiele osób, które po prostu może to potwierdzić. Zapytajcie ich. No ale do rzeczy. Ciągnąć wątki, dalej zrozumiałem, że instruktorzy chcą się pozbyć państwowego egzaminu, bo uważają, że poziom i tak jest bardzo niski, a terminy są bardzo odległe i nie zawsze jest dobra po prostu pogoda. Utrudnia to kursantowi szybszy dostęp do licencji, jest problem z legalnymi szkoleniami za granicami Polski, koszty egzaminu to zbędna rzecz i szkoły też na tym tracą, jak i również kursanci. Jeden drugiego egzaminatora posądza o łapówkarstwo i tak dalej. I tutaj można się w zasadzie zgodzić, ale jest jedno duże ale. Można się zgodzić z powyższymi punktami, nie z łapówkarstwem. Jest jedno duże ale. Ja cały czas uważam, że program szkolenia powinien zostać rozszerzony i powinien zawierać dobry zbiór praktyk instruktorskich, bo kursantowi się to po prostu należy jak micha ryżu. Jak płacisz za coś, to masz prawo wiedzieć, co tam kurde będziesz robił i co trenował. Masz prawo znać metodykę szkolenia i zestaw dobrych praktyk instruktorskich. Masz prawo wiedzieć, czy ćwiczenia, które wykonujesz, są wykonane na dobrym poziomie, czy nie. Mówię tutaj o tych wszystkich osobach, które naprawdę chcą się nauczyć latać, a nie o tak zwanej fabryce uśmiechu. Dlatego napisałem mój dokument w ten sposób, że figury i ćwiczenia są zalecane, a bardziej wymagające niewymagane. I decyzja jest po stronie instruktora. Bo to jest prawda, że instruktor musi o tym decydować, czy kursant się nadaje na kolejną figurę, czy nie. Brak jednak takich zapisów i standaryzacji do wyższego poziomu powoduje dysproporcje pomiędzy szkołami i dezinformację wśród ofert szkół. Wystarczy wykonać kilka anonimowych telefonów, aby się dowiedzieć, że każdy mówi co innego o doszkoleniach. Także Wam się to, kursanci, należy i Wy również musicie wywierać naciski na swoich instruktorów, bo inaczej nigdy się nic nie zmieni. Musicie wiedzieć, że jest wielu uczciwych instruktorów, ale znajdą się też tacy, dla których minimalistyczny program szkolenia to woda na młyn. W skrócie, dajesz gówno, bierzesz dużo i do tego wydajesz piękny i jeszcze poważny państwowy papier personelu lotniczego.
Dlatego ja osobiście uważam, że jak już się instruktorom uda w końcu przenieść proces egzaminowania do ośrodka szkolenia, tak jak się to udało droniarzom już z tego, co się doczytałem, to teraz uwaga, tłustym drukiem, ja to popieram, ale pod jednym warunkiem. Obecny program szkolenia musi ulec zmianie. Dlaczego musi ulec zmianie? Bo sama likwidacja egzaminu nie ma wpływu na jakość szkoleń. Ba, może być nawet gorzej, bo nie będzie praktycznie żadnego nadzoru. Czy tak się stanie? Nie wiem. Ale coś mi podpowiada, że skoro można być tandem pilotem w jeden rok, to będzie jeszcze, jed-, jeszcze większy bajzel. Nie chodzi mi oczywiście tylko o podstawowy program, ale i również o wymagania innych kwalifikacji, na przykład wspomnianego tandem pilota. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale obecnie w Polsce jest wymóg pięćdziesięciu godzin na tandem pilota. Nie ma żadnych figur bezpieczeństwa i są jakieś nędzne cztery godziny wykładów. pięćdziesiąt godzin? pięćdziesiąt godzin? Czy my już totalnie zwariowaliśmy w tym kraju? To ja dzisiaj robię P P G, tak? Napęd. Biorę napęd, latam koło pylonów pięćdziesiąt godzin i idę na tandem. Jakim jestem pilotem? W mojej ocenie jestem totalnym leszczem, który nigdy w życiu nie powinien brać odpowiedzialności za drugiego człowieka. W innych krajach wymogi przykładowe to minimalnie cztery lata odstępu od podstawowej licencji, dwieście godzin doświadczenia w powietrzu, trening bezpieczeństwa S I V. Nie we wszystkich, ale w wielu krajach jest trening bezpieczeństwa S I V. Trening z pierwszej pomocy dla pasażera i tym podobne. Ja nie chcę oczywiście, aby wszyscy byli kierowcami Formuły jeden, bo wiem, że to nie jest realne i nie ma gdzie tego, co podałem powyżej w Polsce, wszystkiego bezpiecznie, yy, trenować. Może jednak sugerowane minimum, które jest bazowe, yy, na moim dwudziestoletnim doświadczeniu, to i realne do trenowania w, jest realne do trenowania w Polsce. To, yy, przepraszam. Moje jednak sugerowane minimum, które jest bazowe, e, bazowane na moim dwudziestoletnim, e, doświadczeniu, to co można trenować w Polsce. trzy cztery lata odstępu od licencji podstawowej. Jak przeżyjesz sam cztery sezony w termie bez wypadku, to się doszkalaj dalej. dwieście godzin w powietrzu potwierdzone czytelnym podpisem instruktora i kursanta. Umiejętność wykonywania spirali, bo upadek spiralni, spiralny może być po każdej dużej bombie w termice z pasażerem i należy umieć to po prostu błyskawicznie i poprawnie wyprowadzić. To samo dotyczy trajek i P P G. To się wszystko łączy, ludzie, tylko ja nie wiem, czy to wszyscy widzą. Spirala, która odniesie całe multum, mm, odsieje całe multum słabych po prostu pilotów, którzy boją się wszystkiego, co spada. Szkolenie z pierwszej pomocy dla pasażera, porządny wykład z niebezpiecznych stanów lotu oraz aktywnego pilotażu. Więcej nie proponuję, to jest totalne minimum. Każdy tandem pilot powinien umieć jednak znacznie, znacznie więcej i mam nadzieję, że piloci sobie zdają z tego sprawę.
Jeżeli ktoś myśli, że sama zmiana wymogu z pięćdziesięciu do pięciuset godzin załatwia temat, to jest w błędzie. Bo to tylko odłożona produkcja w czasie słabo wyszkolonych pilotów, którzy w końcu się doczekali podbicia nalotu. Można latać dwadzieścia lat i być cały czas na tym samym poziomie. Wierzcie mi. Znam takie osoby. Dlatego w nowych wymaganiach do tandem pilota potrzebne są jakieś podstawowe figury, na przykład besztal jako manewr unikowy, czy spirala w przypadku choćby zbliżającego się zagrożenia ze strony pogody. Albo nie wiem, jak wam pasażer zemdleje i musicie się dostać szybko na dół, to też możecie iść spiralą najszybciej na dół, ale trzeba to umieć. Także jeżeli już coś zmieniać w prawie, to należy to robić z rozumem, robić coś, co ma przełożenie na poziom wyszkolenia pilotów i ich bezpieczeństwo. Podnoście poziom waszych kursantów, nie że sami mają się uczyć spirali. Uczcie ich tej spirali porządnie według jakiejś konkretnej metodyki, która ma sens i jest bezpieczna. I dajcie im się z tym zapoznać, aby mogli porównać, czy ich umiejętności są na poziomie dostatecznym, czy może na poziomie celującym. Jak nie wiecie, jak tego bezpiecznie uczyć, to idźcie się gdzieś też douczyć. To przecież żaden wstyd. Żaden wstyd. Organizujcie seminaria przy jednym stole bez plucia na siebie i dzielcie się wiedzą. W Polsce jest kilku instruktorów o wyższym poziomie wiedzy z zakresu S I V. To jest kopalnia wiedzy, ludzie. Dla innych młodszych instruktorów szczególnie. Należy czerpać z tego po prostu garściami. Policzcie, ile było wypadków na tandemach w dwa tysiące osiemnastym roku. Popatrzcie również, jak wzrasta liczba wydawanych licencji tandemowych. To, co jest teraz ustawione w Polsce, nie jest normalne, bo byle leszcz może wykonywać loty widokowe za kasę. Dochodząc do sedna sprawy, co zrobić, aby było lepiej w mojej ocenie? Na pewno zlikwidować państwowe egzaminy. Tak, popieram. Ale trzeba jeszcze raz podkreślam, trzeba zmienić programy szkolenia, rozszerzyć je, ale z rozumem i dołożyć do nich koniecznie metodykę szkolenia, która będzie w jakiś sposób obowiązywała wszystkie szkoły. Przywrócić stopnie wyszkolenia. Stopnie wyszkolenia motywują kursantów do doszkalania się i zostawiania znowu pieniędzy w szkołach. A to jest zdrowe, jak dla szkoły, tak i dla kursanta. Ale znowu trzeba to zrobić mądrze. Wprowadzić jakiś nadzór nad szkołami, a to już będzie trudniejsze. Owszem, można myśleć o jakichś ankietach, ale w Czechach takie rozwiązanie się nie sprawdziło, bo było zbyt dużo anonimowych przekładań, które dzieliły środowisko zamiast łączyć. Dlatego ja uważam, że po każdym szkoleniu każdy kursant powinien dostać obowiązkowo raport ze szkolenia, który jest połączony z ogólnodostępną metodyką nauczania, spisem ćwiczeń oraz figur. W raporcie powinny znajdować się oceny, które instruktor przyznaje każdemu kursantowi za dane ćwiczenie. Jeżeli taki raport będzie obowiązywał wszystkie szkoły wraz z metodologią szkolenia z rozbudowanym, ale niewymaganym programem nauczania, to w mojej ocenie będzie to bardzo duży plus dla szkół i kursantów. Dlaczego? Ano dlatego, że kursant będzie wiedział, Co mu szło słabiej na danym etapie i czy czasem nie powinien powrócić na szkolenie i się douczyć. Czasami nie da się wszystkiego zrealizować w siedem dni, ale taki raport ma być też pewnego rodzaju motywacją dla kursanta, aby powrócił do szkoły. Dodatkowo, jeżeli jakaś szkoła nie prowadzi S I V, to kursant może iść z takim raportem do innej szkoły, a ta w tym samym standardzie dopisze mu dodatkowe oceny z dodatkowych figur. Wilk syty i owca cała. Prototyp tego został już uruchomiony w Czechach i w mojej ocenie jest to mądre rozwiązanie, które w jakiś sposób daje balans pomiędzy kursantem i szkołą. Dlaczego nie możemy mieć inspektorów tak jak w Czechach, którzy będą kontrolowali ośrodki szkoleniowe? Nie możemy, bo my nie mamy tak dobrej tradycji lotniczej jak Czesi. Sorry, ale to jest moje zdanie. Ja mieszkam w Czechach od ponad dziesięciu lat i uważam, że my nie mamy tak dobrej tradycji lotniczej jak Czesi. Oni mają federację, a my jesteśmy pod nadzorem państwowym. Poza tym takich genów się nie da mieć od tak. Trzeba, najpierw trzeba się nauczyć jednoczyć i rozmawiać z ludźmi u jednego stołu, a potem można myśleć o pozytywnych zmianach. U nas jest z tym bardzo ciężko, co miałem okazję dobrze samodzielnie zaobserwować. Dowiedziałem się, że im więcej robię dla środowiska za darmo, tym jestem większym cwaniakiem. No ale głowa do góry, <laughs> to mnie nie zniechęca. Osobiście uważam, że wyjście spod władzy U L C, nawet jeżeli teraz by było możliwe, zakończyłoby się totalną katastrofą dla środowiska paralotniarzy. Czemu? Bo mamy problem ze zjednoczeniem środowiska. Każdy jest najmądrzejszy, a sporo osób po prostu pali robota w łapy. Wreszcie na koniec. W ogóle nie popieram tego, co napisał kolega Darek o S I L P. Musicie jednak wiedzieć, że Darek poprawia mój dokument pod kątem zagadnień dotyczących prawa polskiego i słownictwa. Chwała mu za to. Bo też mu pocisnąłem ostro ostatnio. <laughs> Także nie wylewajmy na siebie żali sprzed dziesięciu czy piętnastu lat. To jest bez sensu. Nie mówmy, będzie tak jak ja chcę albo w ogóle. Można coś zbudować tylko na zasadzie osiągania kompromisów. To, że ja coś zaproponowałem, to nie oznacza, że tak ma być. Ja po prostu zacząłem tworzyć jakiś dokument. Czy tak ma być? Nie wiem. Może powinno być inaczej. Ale zacząłem już coś robić, także możecie to wykorzystać. Dlaczego musi być tak, że polskie szkoły ciągle walczą o kursanta jak najniższą ceną? Dawajcie wysoki poziom szkolenia, za który będziecie brać sensowne pieniądze i argumentujcie klientowi, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Przypominanie cały czas, że kursant do Czech pojedzie, bo jest taniej, to znowu trochę paranoja. Nie pojedzie, jak się zjednoczycie i będziecie bronić swo- swojego i odpowiednio przebudujecie system. Tanio, szybko to już było. Ma być porządnie i za sensowne pieniądze. To przecież żaden wstyd.
Dzisiaj ludzie wymagają znacznie więcej niż kiedyś. Rozdawanie papierów, bo kursant chce go mieć od razu, to droga do piekła i w pewnym sensie również częściowy gwóźdź do trumny w stosunku do tego kursanta. Podsumowanie. Jakie jest? Ja się z tego wszystkiego trochę już dystansuję i nie zamierzam się udzielać w tym temacie więcej na forach, bo to jest bez sensu i zabiera to po prostu zbyt dużo mojego czasu, którego i tak nie posiadam zbyt wiele. Teraz pozwolicie, że <laughs> rozdam dotychczasowe Oscary i po prostu zakończę ten film. Dziękuję, że Leszek Mańkowski był chyba jedyny, który dostrzegł moje dobre intencje i mogłem z nim wspólnie dojść do porozumienia odnośnie zmiany pytania egzaminacyjnego, gdzie przedstawiłem po prostu swoje racje. Dziękuję Kamilowi Antkowiakowi, że również dostrzegł potrzebę zmian i potrafi bezinteresownie i merytorycznie ze mną rozmawiać. Dziękuję Markowi Mastalerzowi, że jako jeden z niewielu włączył się aktywnie w ewentualne zmiany, które, no właśnie, chyba już zostały w jakiś sposób zainicjalizowane, ale czas pokaże, co z tym po prostu środowisko instruktorów i osób, które są w stanie coś zmienić z prawem, zrobią. Aha, na zakończenie. Ja instruktorów polskich nie chcę uczyć, jak mają szkolić. Ja Was nie chcę uczyć, jak macie szkolić, ale zbiór dobrych praktyk i przemyślany program szkolenia, który ma jakiś sens, to myślę, że jednak jest dla Was cenny. Bo ja ciągle na czeskich startowiskach słyszę od Polaków: przyjechałem, bo wiesz, tutaj są podwinięcia na podstawowym i mogę też żagla trochę liznąć w dwa ostatnie dni, jak będzie pogoda, bo program po prostu to czeski dopuszcza. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.